No, kiedyś to były takie czasy, że jak powiedziałeś, że poznałeś kogoś przez internet, no to musiałeś się zmierzyć z taką opinią może desperata albo desperatki.
No także szukanie miłości w internecie to tak, tak trochę.
Albo że to niebezpieczne i że w ogóle o co tu chodzi.
A potem pojawiły się różne aplikacje i, i, i trochę zmieniliśmy podejście, to znaczy wydawało mi się, że w internecie szukamy głównie seksu.
Mhm. A to w, okazuje się, że wcale bynajmniej, że dokładnie filtrujemy.
I dowody żywe mamy.
Że, że nie, że nie o to, nie o to chodziło, prawda?
<laughs>
Nie.
Nie.
Nie, nie o to.
Ewa Konstantynowicz-Gos, projektantka i strateg mody, i Dominik Goss, właściciel firmy I T. Poznaliście się na jednej, przez jedną z aplikacji randkowych, bardzo popularnych.
Tak.
Tworzycie bardzo szczęśliwy związek, jesteście małżeństwem, doczekaliście się potomka. O wszystkim zaraz powiemy. Dołączyła również do nas online Julita Czarnecka,
Bardzo miło. Dzień dobry. Pozdrawiam moją ulubioną parę.
socjolog. To może najpierw powiedzcie dwa słowa o swojej historii. Jak to się stało? Bo dla ciebie, Ewa, to nie był pierwszy raz, kiedy ty znalazłaś miłość w ten sposób w sieci. Jak poznałaś Dominika?
Tak jest. Ja w pracy bardzo dużo ludzi poznaję i pomyślałam, że nie mam czasu generalnie. I bardzo ten mój czas szanuję i pomyślałam sobie, że to jest super opcja. Ja bardzo lubię nowe technologie, bardzo lubię zakupy przez internet, lubię różne rzeczy online i pomyślałam, że spróbuję, zobaczę.
Byłam się Dominik.
<laughs>
Lubię zakupy przez innych.
Jak powiedziałaś, zakupy przez internet, kupię sobie męża. <laughs>
No tak to trochę jest w dzisiejszym świecie, że no wybieramy obrazki. Tak naprawdę pierwsze piętnaście dwadzieścia sekund to jest to wrażenie,
Mhm.
Mhm.
które nawet jak spotkamy kogoś na żywo. Albo tak, albo nie.
No dobra, i popatrzyłaś na ten obrazek, na którym był Dominik i?
I pomyślałam sobie, why not, spróbuję. <laughs> Zobaczymy.
A ty spojrzałeś na zdjęcie Ewy i pomyślałeś?
A jeszcze przeczytałem opis.
A, czyli nie
<laughs> I to jest
I to było to.
samo
ważne.
Tak.
zdjęcie.
I co cię w tym opisie urzekło?
Przede wszystkim zdjęcia były prawdziwe. Jedno takie bardziej oczywiście okazało i potem sport.
No gość z branży I T jest w stanie rozpoznać, czy to prawdziwe, czy nieprawdziwe.
A, a potem, kiedy ja robię dużo rzeczy, mam dużo pasji, to też mam mało czasu i tak naprawdę twój opis to było to, co mnie przyciągnęło. Czyli jednocześnie e, fan z tego, co robi na co dzień, czyli twoja, wtedy twoja marka, a jednocześnie sport i wiele innych zajawek.
Mhm.
Mówię, okej, odezwę się, napiszę.
To poczekajcie, biorąc pod uwagę, że bardzo dużo osób szuka nie tylko seksu, ale miłości prawdziwej i związku na różnych portalach i aplikacjach, to jak stworzyć taki profil, wasza recepta, żeby, żebyśmy od razu też wiedzieli, o co chodzi, czego ten ktoś oczekuje i żeby ten profil był jakby pomocny, a nie, a, a nie przeszkadzał albo zawodził.
Ja myślę, że musi być przede wszystkim prawdziwy, czyli moim zdaniem fajnie jest napisać kilka słów, słów o sobie, bo wtedy osoba, która jakby czyta po drugiej stronie, będzie wiedziała, z kim ma do czynienia.
Mhm.
I moim zdaniem osoby, które nie mają żadnego opisu, albo mają coś do ukrycia, albo nie wiem, nie wiedzą, co o sobie powiedzieć.
Może zapytajmy Julitę, która jest specjalistką właśnie pewnie w kreowaniu tych profili, które pomogną, pomogą odnaleźć właściwą osobę dla siebie. Nie każdy z nas potrafi znaleźć w sobie te cechy, które mogły być interesujące, intrygujące. Nie zawsze mamy o sobie dobre zdanie. Jak się zabrać do tego?
Ja myślę, że właśnie być w takiej trochę prawdzie, usiąść i się zastanowić, co ja mam tak naprawdę do zaoferowania tej drugiej osobie. Oczywiście jeśli mówimy o takich związkach, które mają mieć happy end, tak jak u naszej pary, która dzisiaj z nami jest. Natomiast ja myślę, że też intuicyjnie będziemy wiedzieli, po co my tam jesteśmy, bo czasami jest tak, że my wpadamy w pewne takie pułapki, czyli bardzo szukamy miłości, ale z drugiej strony gdzieś nie mamy porządku ani w sercu, ani w głowie, ani nie mamy pożegnanych na przykład sta- starych relacji i wtedy faktycznie zakładamy pewnego rodzaju maski. Jesteśmy w takim no, braku właśnie mm, takiego prawdziwego oczekiwania w stosunku do tego, co, co my chcemy, czy my właśnie chcemy czegoś przygodnego, czy my chcemy stałej, fajnej relacji. Na ogół my Polacy i badania faktycznie na temat singli w Polsce i, i w ogóle miłości w Polsce, które, którymi ja się zajmuję, mówią, że my jesteśmy też dużymi romantykami, więc my na różnych aplikacjach, nawet tych, które na zachodzie uchodzą za takie e, poszukiwania właśnie krótkiej przygody, no my szukamy prawdziwej miłości i bardzo szybko też wyłapujemy, więc ja bym powiedziała, że recepty złotej nie ma, bo tutaj już moi przedmówcy, specjaliści w tym zakresie też powiedzieli, że trzeba pisać prawdę o sobie.
Wrażeń.
Zdjęcie nam dużo też mówi, czyli jeśli my kreujemy się tak z różnymi filtrami, innymi rzeczami, no to nie tylko spec od I T pozna, że to nie, nie, nie nasza prawdziwa wersja jest.
Mhm.
Czy my na przykład jesteśmy, nie wiem, w ulubionym lesie, czy z jakimś ulubionym pupilem, to jakie my zdjęcie wybierzemy, właśnie tak jak Ewa powiedziała przed chwilą, w, w pięć minut, prawda? Dwie sekundy już wiemy też mniej więcej, czy to jest ta osoba, czy to nie jest ta osoba. Druga sprawa, ten opis. No napiszmy o sobie, co lubimy robić, co jest dla nas ważne. No musimy chwilę się pochylić nad tym, jakie wartości są dla nas ważne, co właściwie jest dla nas ważne, czy my chcemy się spotkać, czy pospotykać, nie wiem, pouprawiać nasze hobby razem, czy porozmawiać, czy potrzebujemy przyjaźni, czy naprawdę jesteśmy gotowi na to, żeby otworzyć serce.
Ewo, ty... Mhm. Ewo, czy ty napisałaś w tym opisie, że szukasz miłości, czy że chcesz się spotkać albo znaleźć partnera do uprawiania właśnie rzeczonego hobby?
Nie napisałam, że szukam miłości, natomiast napisałam, y, czym się zajmuję i jakie mam pasje i to jest duża część mojego życia, sport i generalnie inne takie tego typu aktywności.
I liczyłaś na co? Że odezwie się ktoś, kto...
Nie wiem, czy liczyłam. Chciałam zobaczyć, co się wydarzy. Jakby ja nie miałam czasu, więc y, y, spotykałam się na...
Nie, ale szczerze tak porozmawiajmy.
Tak szczerze, szczerze nie miałam czasu.
No, no przecież...
Z jednym z chłopaków spotkałam się na basen i on powiedział, że pomyślał sobie kilku...
A z iloma chłopakami się spotkałaś, zanim trafiłaś na Dominika?
Z trzema.
A to niedużo.
No dobrze, ale posłuchaj, ja, te,
Niedużo.
A to na basen to dobre, randka na basenie, żeby zaoszczędzić czas <laughs>
ja próbuję... Ale
Tak, tak, tak,
zaproponowałaś.
ja próbuję to zrozumieć.
oczywiście.
Nie masz czasu, jesteś superaktywną osobą.
I, i nie umiałaś napisać, po co robisz ten opis. To po co w ogóle się zajęłaś tym napisaniem?
No bo bystry się domyśli.
Nie, nie, bo uważam, że nie do końca trzeba napisać, że szuka się miłości.
Może.
Ja nie wiedziałam, czy...
Czyli szukałaś miłości?
Nie wiedziałam, czy szukam miłości. Szukałam kogoś interesującego, z kim fajnie spędzę czas. I chciałam oczywiście w domyśle, żeby to było coś dłuższego i trwalszego.
Okej. Mhm.
Natomiast nie zakładałam, że na pierwszym spotkaniu, bo właściwie trudno nazwać spotkanie z osobą, której się nie zna randką, czyli na pierwszym spotkaniu poznam miłość swojego życia.
To...
Nie wiedziałam, czy to się wydarzy. Oczywiście może to się wydarzyć w warzywniaku pod naszym domem.
Tak. Ale chciałaś sprawdzić, co się, co się stanie.
Tak, oczywiście.
Dominika, może ty jako spec od I T jakoś zhakowałeś tę aplikację, że ci wyskoczyła Ewa.
Wybrała Ewę. <laughs>
<laughs>
Tak i nie. Znaczy najpierw założyłem, co ja bym chciał przeczytać, e, będąc po drugiej stronie i kogo szukam.
Aha.
Mhm.
E, ale projektując takie rzeczy, aplikacje mają nam wszystkim pomóc. I warto, tak jak czasami z instrukcją pralki, przeczytać instrukcję.
O.
Tam zawsze jest napisane wskazówki. To o tym, że powinno być zdjęcie prawdziwe, o tym, żeby być otwartym i szczerym w stosunku do siebie, ale i do drugiej osoby, to we wszystkich tych portalach takie instrukcje są. I podążyłem za tym.
To ile... Okej, no dobrze, to ile spotkałeś osób właśnie dzięki aplikacji, zanim trafiłeś na swoją kobietę życia?
Trzy.
<gasps> Taka sama liczba. A
Do trzech razy sztuka, za czwartym nauka. <laughs> Się sprawdziło.
czy trzy spotkania wystarczą, żeby znaleźć miłość życia, Julito?
Ja myślę, że w ogóle starczy nawet jedno. Ja trochę inną wersję ich znałam, ale okej, dobra, niech będzie trzy do trzy, trzy razy sztuka. Ja chciałam powiedzieć, że ja bym się zastanowiła, jeśli to jest dłużej. To znaczy, jeśli my szukamy na przykład dwa, trzy miesiące, cztery miesiące, pół roku i na przykład w ogóle nie mamy ochoty się z kimś spotkać, bo nam nikt nagle nie odpowiada.
Mhm.
Albo, i to jest może być taka pułapka właśnie budowania takiego idealnego wizerunku, no, na, na, na przykład tego partnera, którego my poszukujemy. Druga sprawa to może być chaos w głowie i taka wielka niewiadoma, okej, no po co ja tam tak naprawdę jestem? Czy ja szukam właśnie, no właśnie, czegoś poważniejszego, czy nie? Ja bardzo mam taką rekomendację do tego, żeby to weryfikować, czyli żeby na te randki faktycznie się umawiać. I to apel do dwóch stron, bo czasami jest tak, że my lubimy sobie przegadywać, czyli po prostu lubimy sobie tam czatować, no ale nie chcemy się umawiać z różnych powodów, o których no, dzisiaj nie ma tutaj czasu y, mówić.
Ale za długo czatować też chyba nie można, prawda?
Także
Jak już...
nie można. Ja powiedziałam, miłość to jest nie tylko to, co, co my właśnie, że to, to nie tylko wizerunek, to nie tylko to pierwsze wrażenie, które naprawdę trwa nawet czasem nie czternaście milisekundy, tam niektórzy mówią od pierwszego wrażenia specjaliści, więc bardzo krótko. Natomiast to jest też zapach, to jest też głos, to jest to, czy my się dobrze czujemy, to jest też druga sprawa, to wartości, które za nami stoją, właśnie tak jak oni powiedzieli, wspólnota, więc nie, nie szukajmy też wielkiej miłości, też nie piszmy od razu na profilu swoim szukam, jestem gotowa, bo powiem szczerze, że, czy, czy gotowy, bo to też może być taki próg, no, jakby wystraszenia innych, no bo my nie wiemy, co z tego wyjdzie.
A. Mhm.
Idźmy spotkać się na fajne spotkanie, tak jak powiedziała Ewa, z drugim człowiekiem.
Człowiekiem.
A co z tego wyjdzie? Czy przyjaźń, czy miłość na całe życie? No to już życie napisze ten scenariusz.
Bądźmy, bądźmy otwarci, bądźmy odważni i e, nie poddawajmy się.